If you don't assume that it's your problem, then you will not be motivated to do your best.
Jeśli nie założysz, że to twój problem, to nie znajdziesz motywacji, by być lepszym. To troska o interes własny to rzecz naturalna.
Self-interest is natural, but there is enlightened self-interest.
Istnieje też i oświecony interes własny.
While many countries haven't even started vaccinating, and another country has already vaccinated majority of its population with two doses, and now moving to a third dose, which is the booster, it doesn't even make any sense.
Kiedy wiele krajów nawet nie zaczęło szczepawek. Są też i te, które zaczepiły większość swoich obywateli dwiema dawkami, a teraz przechodzą do trzeciej, która na pewno jest czynnikiem napędzającym. Nie ma to żadnego sensu.
When we say share, it's not like giving it for free.
Kiedy mówimy o udostępnianiu, to nie chodzi o rozdawnictwo.
Majority of countries can pay, but they don't have the vaccine.
Większość państw na to stać, lecz nie mają szczepawek.
We believe that the world has the means to increase production quickly.
Wierzymy, że świat ma środki na szybkie zwiększenie produkcji.
Those who are owning most of the manufacturing capacity can work together to increase production, and then there will be enough for others to share.
Ci, którzy posiadają większość potencjału produkcyjnego, mogą pracować razem, by zwiększyć produkcję. A wtedy szczepawek będzie wystarczająco, by się podzielić.
Everybody knows where the capabilities are.
Wszyscy wiedzą, gdzie są możliwości. Są w krajach, gdzie są na to środki.
It's in countries who have the means, who have the production capacity, who have the economic power.
Tam, gdzie jest zdolność produkcyjna, siła ekonomiczna.
It's becoming a two-tier system.
Dzieli się to na system dwupoziomowy. Kraje o wysokim przychodzie, które zaczynają szczepawicę swoich obywateli, zauważają, że pandemia COVID-19 nie jest ich problemem.
High-income countries who are vaccinating their population significantly are starting to see COVID-19 pandemic as if it's not their problem.
Jest to niebezpieczne.
That is dangerous. I'm not sure if they're out of the woods, and I don't think they're in control.
Nie wiem, czy wyszli dopiero z lasu oraz uważam, że nad sobą nie panują, kiedy mówią, że ten problem ich już nie dotyczy.
When they say that the problem is not affecting us anymore, meaning the rest of the world will be ignored and prolonging the hostage drama by the virus.
Oznacza to, że reszta świata zostanie zignorowana. Przedłuża to dramat zakładniczy spowodowany wirusem.
If there is one word that can explain it, it's greed.
Jeśli miałbym to opisać jednym słowem, chciwość.
And we're saying it again and again, and we need a listening ear.
Mówimy to raz za razem, potrzebujemy kogoś, kto słucha.
Please, especially those who have the means, it can be done.
Apelujemy do tych, którzy mają środki. Da się to osiągnąć, jeśli zrobimy to najagresywniej, jak się da.
We do it as aggressively as possible.
Szczepawice mogą być produkowane, a świat może być otwarty.
Vaccines can be produced and the world can be opened up.
Jest to w naszych rękach.
It's in our hands. We can end it very soon because we have the tools now.
Możemy tego dokonać już niedługo, bo teraz mamy narzędzia. Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski Killuminati Wear, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, Killuminati Team.